Przejście graniczne Medyka Szeginia. Rozdałem już wszystkie apteczki samochodowe. Część dałem na przejściu pieszym. Teraz pomagam w takim punkcie, gdzie po prostu można coś zjeść. Tu panie ugotowały super rosół. Jeszcze trochę zostało, a więc jeszcze trochę postoję. Mam mikrofon i można przez ten mikrofon zachwalać nasz rosół. Очень вкусный суп z kuрицы. Darom!